Dzień dobry!
Smakuje torcik?
Mhm.
Pyszne, nie? Bo chłopcie sam sobie wybrał.
Bardzo pyszny, z czekoladowym.
Z czekoladowym?
Mmm, ale pychota.
Biały z czekoladowym, no.
Mhm.
Pyszota.
To jest jakby cookie and cream.
A możliwe. Sam wybierałeś?
Mhm.
Sam kupiłeś?
Mm, z babcią.
A kto mówił po angielsku?
Mm, nikt.
No to jak się dogadaliście?
No, kartka była.
<laughs> A kto napisał kartkę?
Mama.
Naprawdę?
Ty.
Ja cię kręcę.
No właśnie, i chłopcio mi tak. No dobrze, ale powinnaś mówić jeszcze po angielsku, mówi do mnie. <laughs>
Maja, a ty umiesz po angielsku mówić?
Hi.
Co jeszcze?
Bye.
Co jeszcze?
Tu.
Ej, nie mówiłem brzydkich rzeczy. Co mówimy jeszcze po angielsku? Co umiesz? Hi, bye, co?
Nie wiem.
Please?
See you later.
See you later, tak?
Mhm.
Co jeszcze? A pokaż mi swój naszyjnik, Maja. Jaki dzisiaj zrobiłaś?
Skąd?
No, nie pamiętasz? Zobacz, zobacz, jaki naszyjnik Maja ma.
Nie pamiętam. Jak mogła te serduszka zrobić?
No, sama powkładała. Pokaż mi tutaj. O, zostaw tak. Aha, pięknie. To jest co? Myszka Miki, tak?
Mini.
Mini? Aha, i serduszka. Super. To wszystkiego najlepszego, Hubcio.
Dziękuję.
To będzie teraz czas na prezencik, tak?
Tak.
Na twój statek? A pokażesz mi tak szybko o kartonik?
Mm.
Drugą stronę. Uuu, to będzie olbrzymi. Sam będziesz składał? Zobaczymy, zobaczymy.
A gdzie jest soczek?
O.